Masz P C O S? Wyjedź do Grecji. Dlaczego grecka kuchnia może Ci pomóc? Już tłumaczę. Grecja to kuchnia i dieta śródziemnomorska, czyli mnóstwo owoców morza, dużo chudego mięsa, dużo warzyw, mnóstwo oliwy z oliwek, orzechów i pieczywa pełnoziarnistego. Ten sposób żywienia w świetle badań jest najzdrowszą dietą na świecie. A to ze względu na wysoką ilość nienasyconych kwasów tłuszczowych i ogromną moc przeciwzapalną. Oliwa z oliwek, oliwki, tłuste ryby takie jak sardynki chociażby mają mnóstwo kwasów omega trzy. Oliwa z oliwek, tłuste ryby, oliwki, sardynki, te będą zawierać mnóstwo omega trzy, które będzie działać bardzo przeciwzapalnie. A podłoże zapalne to podłoże większości chorób, w tym P C O S. Ten sposób żywienia poprzez ogromną zawartość błonnika, witamin i składników mineralnych będzie poprawiał wrażliwość na insulinę i całe działanie gospodarki węglowodanowej, której zaburzenia leżą u podstaw P C O S. Pełnoziarniste pieczywa, rośliny strączkowe, orzechy poprzez dużą zawartość witamin z grupy B będą wpływać na prawidłowy metabolizm białek, tłuszczy i węglowodanów. Dlatego dieta śródziemnomorska będzie najlepsza dla poprawy Twojego stanu zdrowia. Ale pamiętaj, że możesz ją utrzymać albo prawie utrzymać również w Polsce. A po więcej zdrowotnych i śródziemnomorskich tipów zaobserwuj mój profil.